Witam serdecznie. W wielu domach Wielkanoc nie może odbyć się bez tradycyjnego żurku. Lekko gęstego, przyjemnie kwaskowatego, o bogatym smaku wędzonki. Koniecznie z dodatkiem jajka. Ale żeby powstał pyszny żurek, potrzebujemy zakwas. I do tego potrzebujemy otręby żytnie, wyparzony słój, letnią wodę, temperatura tak około 35 do 40 maksimum stopni, czosnek, kilka kulek ziela angielskiego i 3 listki laurowe. Ja użyłam otręby żytnie, ale można użyć żytniej mąki 2000, można pszennej 1850. Na jedną szklankę otrąb daję 3 szklanki wody. Otręby sobie odmierzam, wodę już mam odmierzoną. Druga i trzecia. Zalewamy wodą. Teraz rzucamy listki ziela i czosnek. Czosnek jest w łupinkach swoich wewnętrznych, bo te zewnętrzne zdjęłam. Z tym, że ja go wyparzyłam wrzątkiem i teraz wystarczy, że go przekroję wzdłuż na 2-3 kawałeczki. Jest dosyć taki gruby, można go rozbić. Teraz to wszystko wymieszam. To jest cała filozofia robienia zakwasu na żur. Jeszcze zostało nam przykryć, może to być ściereczka lniana, może być gaza, żeby nam ładnie oddychał zakwas. Sznureczkę jeszcze zwiążę. Odstawiamy na szafkę w kuchni, w ciepłym miejscu na 5-6 dni. I co rano przy kawce raz sobie przemieszam. Oto mamy gotowy żurek pachnący. Jaki wspaniały zapach. Wystarczy go teraz wymieszać. I ja przygotowałam sobie butelki do przelania, bo u mnie jednorazowo idzie żurku zakwasu pół litra, także mam tu butelki półlitrowe. Oczywiście były wyparzone. Wyparzony też lejek. Już przelewamy. Żurek przelany. Kapselki sobie naszykowałam. Oczywiście też były wyparzone. Teraz wystarczy tylko zamknąć. Hop! I mamy Zamknięty żurek. Żurek zamknięty w buteleczkach. Zaraz przeniosę go do lodówki. Ewentualnie możemy postawić w spiżarni chłodnej. To wtedy pamiętajcie, ładne etykietki napisać, co znajduje się w butelkach, najlepiej z datą jeszcze. Pamiętajcie, piszcie komentarze, a jeśli chcecie zobaczyć, jak powstaje u mnie żurek na zakwasie, na pewno zrobię, jeśli będzie odpowiednia ilość komentarzy. Do zobaczenia, pa!